Są prezentowane zwierzęta z całej Europy. My jako związek kładziemy nacisk na zwierzęta, które rasy naszego kraju, czyli mówię Polski, i te rasy są szczególnie promowane. Większość gołębi jest o bardzo wysokim poziomie. No, trzeba zaznaczyć, jest to wystawa gołębi młodych, więc są gołębie wystawiane tylko z tego roku lęgowego.
A na miejscu siódmym Marciszewski Dariusz i pani Ewa.